W dalekiej, mroźnej krainie, gdzie śnieg pokrywał wszystko białą kołderką, istniało królestwo pingwinów. Było to miejsce niezwykłe, położone na ogromnym lodowym kontynencie, otoczonym bezkresnym oceanem. Królestwo rządzone było przez mądrego i sprawiedliwego króla Arktyka, który opiekował się swoimi poddanymi z wielką troską. Król Arktyk miał syna, młodego księcia Emila, który marzył o przygodach i odkrywaniu nieznanych zakątków lodowego świata. Każdego dnia wędrował po krainie, obserwując życie swoich poddanych i ucząc się, jak być dobrym władcą. Pewnego dnia, podczas jednej z takich wędrówek, Emil zauważył coś niezwykłego. Na horyzoncie, w oddali, migotało tajemnicze światło. Światło to było inne niż wszystko, co dotychczas widział. Było błękitne i lśniło jak gwiazda na nocnym niebie. Emil postanowił, że musi dowiedzieć się, co to za zjawisko i skąd pochodzi. Przygotował się do podróży, zabierając ze sobą najpotrzebniejsze rzeczy i pożegnawszy się z ojcem, wyruszył na swoją pierwszą wielką przygodę. Podczas swojej podróży Emil spotkał wiele różnych stworzeń zamieszkujących lodową krainę. Pierwszym z nich był stary, mądry mors, który opowiedział mu o pradawnym lodowym kryształku, który miał magiczne właściwości. Legenda głosiła, że kryształ ten potrafił spełniać najskrytsze marzenia i ukryty był gdzieś na krańcu świata. Tam, gdzie lodowe góry spotykają się z niebem. Emil, zainspirowany opowieścią Morsa, kontynuował swoją podróż. Przemierzał niekończące się lodowe pustynie, wspinał się na strome lodowce i przeprawiał przez zamarznięte rzeki. Każdego dnia napotykał nowe wyzwania, ale jego odwaga i determinacja pomagały mu pokonywać wszystkie przeszkody. Podczas jednej z nocy, gdy Emil odpoczywał pod gwiaździstym niebem, usłyszał cichy śpiew. Podążył za dźwiękiem i odkrył małą polarną lisiczkę, która śpiewała do księżyca. Lisiczka była samotna i szukała towarzysza, więc postanowiła dołączyć do Emila w jego podróży. Razem przemierzali lodowe krainy, stając się najlepszymi przyjaciółmi. Po wielu tygodniach wędrówki Emil i lisiczka dotarli do wielkiej lodowej góry, gdzie według legendy ukryty był magiczny kryształ. Góra była ogromna, a jej szczyt ginął w chmurach. Wspólnie zaczęli wspinaczkę, krok po kroku pokonując trudności i niebezpieczeństwa. Kiedy wreszcie dotarli na szczyt, zobaczyli przed sobą olśniewający kryształ, który emitował błękitne światło, które Emil widział na początku swojej podróży. Emil delikatnie dotknął kryształu, a przed jego oczami pojawiła się wizja jego królestwa, królestwa pingwinów, kwitnącego, pełnego szczęścia i spokoju.
Zrozumiał, że jego misją jest nie tylko odnalezienie kryształu, ale przede wszystkim zapewnienie swojemu królestwu przyszłości pełnej pokoju i dobrobytu. Kiedy Emil i Lisiczka powrócili do Królestwa Pingwinów, zostali przywitani z ogromnym entuzjazmem. Król Arktyk był dumny ze swojego syna, który wykazał się odwagą, mądrością i determinacją. Emil stał się inspiracją wszystkich młodych pingwinów, pokazując, że warto marzyć i dążyć do swoich celów, nawet jeśli droga jest trudna i pełna wyzwań. Królestwo Pingwinów rozkwitło jak nigdy dotąd. Emil, jako przyszły król, dbał o swoich poddanych, wykorzystując wiedzę i doświadczenia zdobyte podczas swojej lodowej odysei. Magiczny kryształ stał się symbolem nadziei i jedności, przypominając wszystkim, że najważniejsze są odwaga, przyjaźń i troska o innych. I tak kończy się historia Królestwa Pingwinów i ich niezwykłej lodowej odysei, która na zawsze zmieniła losy tej mroźnej krainy.